Witam was z tej strony Sabal. Dzisiaj omówimy drugą zapowiedź aktualizacji dwadzieścia cztery kropka dwa. Ja tylko przypominam, że jest to aktualizacja typu Quality of Life, nie, doda-, nie dodająca żadnego kontentu nowego, tylko zmiany, które gracze oczekiwali parę lat temu, jak jeszcze ich było więcej. Ale Gameforge notizuje tak, jakby nie wiadomo, jak bardzo Metin się zmienił. Mogą streścić tą aktualizację w skrócie. Gameforge po prostu zarobi więcej pieniędzy przy, tych, przy tym samym online z item shopa. Ale dobra, nie hejtujmy. Dzisiaj też wyszły, y, filmy zapowiadające od youtuberów, więc też sobie zobaczymy, co tam się zmienia. Więc po kolei. Y, Została zmody-, zmodyfikowany portal inwazji Sugma. To jest ta mapa, gdzie się dropi ulepy na pasa, takie wielkie portale, mapy przypomina-, przypominające M jeden, M dwa Dolinę i tak dalej. To chyba się wchodzi raz o dziewiętnastej, dziewiętnasta trzydzieści i podobno, y, te moby i bossy były za silne, więc zmniejszyli H P. Dziwne, bo jak u Sanka Huntera patrzyłem, to nie mieli nigdy z tym problemu. A ja sam na bagjanamu, gdyby nie było tyle, tyle osób tam, to mogłem to wysolować. Nie chodziłem, bo ja miałem dropko maksymalnie W O M dwa, więc to było mało opłacalne. Ale z tego co widzę, drop będzie teraz porówno. Jeszcze jest, y, widziałem u jednego youtubera czeskiego, że dodadzą do tego systemu, y, system dusz. Tylko ja nie wiem, czy ten system dusz nowy będzie na wszystkich serwerach, czy tylko na tych eventowych, czyli tam, gdzie miał być. Więc wiem, że będzie, ale nie wiem, czy wszędzie. I, i polega to na tym, taki macie mały, fajny panel, dopicie emblematy na tej inwazji, po zakończeniu, e, tej właśnie, tego portalu dostajecie jakąś tam część, no i to pozwala wam ulepszyć i mieć większy damage przy danej ilości hitów. Głównie to się sprawdza na bossy i na jakieś tam, e, P V P typu umki, nie? Ulepszone szkło handlu i tutaj miałbym prośbę do Gameforge'a, ja wiem, że i tak moich filmów nie oglądają, ale czy by mogli łaskawie zrobić listę zmian tych itemów, jakie można teraz handlować, stakować i tak dalej? No bo kurde, wiecie ile it-, Metin ma itemów i teraz ja mam wszystko sprawdzać, co mogę, a czego nie. Wiecie, jakby to ułatwiało. W przypadku brazylijskiego Metina tam ładnie wszystko jest opisane zawsze od A do Z. W przypadku tutaj mam się domyślić, ale jeżeli chodzi o szkło handlu, zaraz sobie do niego przejdziemy na filmach, bo tam youtuberzy ładnie to pokazali. Jedziemy dalej. Automatyczny A F K i wylogowanie. Kompletnie nie rozumiem, po co jest ten system w Metinie. Jakby nie mogli dać P W offline. Ja wiem, że jest system pocztowy, ale byłoby wygodniejsze na bazie P W niż na poczcie, ale to już tam mniejsza o to, tylko się przy-, przypieprzam. E, to polega na tym, że ustawiacie sobie tryb A F K i jeżeli ustawicie, może was wylogować po jakimś czasie, jeżeli nie, to macie tam przy s-, takim niku albo jakiś status nałożony Je- jeden hit. No ale pytanie, no bo tu jest napisane, że nie będzie to stosowane przy prywatnym sklepie lub autołowów, ten system automatyczny. Ale będę mógł ustawić status A F K, jak mam autołowy? Bo jeżeli nie, to ten system jest do dupy. No bo zobaczcie sytuację, że A F K będą mieli tylko ci, co stoją w mieście albo gdzieś tam sobie bez autołowów, a jak już masz autołowy włączone, to i tak ciebie nie ma, ale nie ma statusu A F K. W sensie nie mam pojęcia, bo tu nie jest zbyt napisane, yy, albo jestem ślepy, że dalsze funkcje oparte na tej funkcjonalności są zaplanowane później w tym roku. No nie wiem, w sensie yy, nie rozumiem, nie wiem. Powiedzcie, czy będziecie to używać, czy nie. A reszta to są jakieś pierdy jak transportacja, fryzur, nie wiem. No fajnie, nie? Kto pytał. I teraz patrzcie, uważajcie, bo teraz możecie być w szoku. Zmianki dodania na handlu. To, na co czekaliśmy. Oprócz tego tam widzę ataki Boga Smoków, czyli można handlować wszystkim, co gracz sobie zdobędzie. Mniej więcej, bo pewnie, jak, pewnie czymś jeszcze nie można. Podobno K U w tym patchu chyba nie wejdzie, jeżeli chodzi o stakowanie. <laughs> Więc dobra, już nieważne, nie śmiejmy się. Ale tak, w końcu Gameforge po parunastu latach doszedł do wniosku, że my jako gracze możemy handlować sobie zmiankami, dodaniami. Oczywiście nie tymi z B. Ale można jak najbardziej. Kolejną kwestią jest oczywiście yy, przy handlowaniu petem, ten, tym co jest schowany, można zobaczyć, jaki to jest typ peta i można go wystawiać na handlu normalnie na tobołku. Kolejną zmianą to jest samo szkło, zobaczcie sobie. Mamy tam po lewej różne jakieś takie możliwości sortowania. Najbardziej mnie ciekawi nowości względem kiedy jest nowość, a kiedy nie. Nie wiem, po godzinie to już nie jest nowość, czy item wystawiony po jednym dniu już nie jest nowością, znaczy wiecie, o co chodzi, nie? Można zobaczyć nowe, świeże oferty, jakie tam ludzie wystawili. A reszta, no spoko, ale musiałbym to zobaczyć, jak to się sprawdzi w praniu, bo teraz to niby ładnie brzmi, ale wiecie, czy to będę używał, nie mam zielonego pojęcia. No i creme de la creme, najważniejsza sprawa dla nas wszystkich, co gramy jeszcze na globalu, czyli zmiana całego handlu i całego, można powiedzieć, rynku. Wydaje mi się, że to endgame'u nie, nie, będzie, nie, nie będzie tyczyło, no bo wątpię, żeby itemy o parę tysięcy won, co są warte, spadły o pięćset sześćset przez ten właśnie handel. Ale zobaczcie sobie, piąte bony można wystawiać, zwoje, rady egzo, co my tu mamy jeszcze takiego ciekawego, podręczniki, peleryny, rękawice złodzieja też widziałem, że można wystawiać z metinów, korekcje, zwoje, tu mamy czyszczenia kadeków, Z B S-y, metale. Nie mam pojęcia, czy magiczne kamienie można wystawiać, ale skoro są metale, to chyba magiczne też, nie? Nie wiadomo.
Yy, obrony Boga Smoków, jakieś ataki, szycia dłoni i tak dalej. No ja na bagjanamu na surze mam tego w ilościach hurtowych, do przypisania w magazynach. No masakrycznie dużo tego mam, więc yy, jestem ciekaw, po ile to będzie kosztowało, bo jeżeli ja to mam, to inni też, to ja sobie może jakieś zapasy porobię niektórych rzeczy, kto wie. Drugim screen, na drugim screenshocie mamy e, szatę aury, one, ale one już wcześniej dało się wystawiać. To u góry właśnie jest podobno magiczny kamień, ale ja nie wiem. Są kamienie kowala, mamy zmianki dodania. Czy teraz pytanie, czy zmianki sześć siedem też się to będzie tyczy-, tyczyło? No ciekawa sprawa, nie? Fajnie jakby Gameforge umożliwił, że wszystkim z item shopa mo-, można było handlować, ale znając życie, dalej jakieś itemy będą, którymi, którymi nie będzie można. No i reasumując, to jest oczywiście dobra aktualizacja, ale po dwóch latach ja oczekuję od Gameforge'a więcej niż coś, gdzie oni zmienili typ itemu i to zajmuje ta robota pięć minut, bo ktoś po prostu zrobił listę itemów do zmiany, technik tam zmienił w bazie, że teraz można tym handlować i wystawiać tobołek, fajrant. To nie jest nowy content, to nie są nowe bossy, dungeony. No super, ale nie super. Moim zdaniem ta aktualizacja będzie miała wpływ na grę do e, Zaklętego Lasu, czyli zmieni grotę, zmieni na pewno e, Ekuna, e, ogień, czy nawet e, Eku właśnie na grotę i Zaklęty Las. Z tego powodu te itemy będą tańsze, bo można sobie wystawiać zmianki dodania. To też sprawi, że więcej ludzi na stacji serwerów będzie wystawiało item shopa na sell, bo poza kuponami, którzy, które nie każdy ma, bo trzeba mieć zęby orka zrobione na całym koncie, no to y, będzie mógł sobie wystawiać zmianki dodania, więc to też napędzi ryneczek na pewno. No ciekawa sprawa teraz będzie y, na tym nowym handlarzu, bo taką serię planuję z nowego serwera. Jeżeli dojdą zmianki dodania, dodania, jestem ciekaw, jak inflacja się zachowa względem tych itemów na nowych serwisach. No i ogólnie, patrząc na to, co będzie się działo na starych serwerach, na pewno też nagram jakąś aktualizację do tego materiału, bo mówię, jak ludzie chowali te dodania, ja mam do przypisania ze sto dodań na surze, oprócz jeszcze tego mam z Goblina, mam dużo zmianek, które nie używam, no bo nie będę miksował dobrych itemów, gdzie mam piętnaście zmianek, to pewnie je wystawię. Mam tam parę innych rzeczy, ciekawe czy te sety z księgi, yy, z ksiąg yy, do zwojowania skilli będzie się dało sprzedawać, te setki, te, te, te takie eliksiry sto procent. No i inne rzeczy, które mi się nazbierały przez te lata, tylko mówię, no to jest spoko aktualizacja, plus jeden dla Gameforge'a, tylko dalej jestem poirytowany i wręcz wkurwiony na to, że minęły dwa lata, ale mamy jakieś quality of life, które dawno temu po-, powinno być wprowadzone. No fajnie, nie? Że, że można takie rzeczy wystawiać, ale co dalej? Ile teraz będziemy czekać na nową aktualizację? Pół roku? Żeby sobie zrobili przerwę, bo się spocili? Grubasy niemieckie? <laughs> Więc to było na tyle. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was Sabal, trzymajcie się i do następnego.